Cześć, tradycyjnie wszystkich witam i pozdrawiam. Dzisiaj za oczywiście waszym pozwoleniem odwiedzę was w domach, a szczególnie wszystkich fanów The Elder Scrolls 5, czyli Skyrim. Mam dzisiaj wam do pokazania mod wyjątkowy, chociaż obiecałem sobie już nie kręcić więcej filmów tego typu, ponieważ wszyscy gracze, którzy sięgli już po ten tytuł, dobrze wiedzą, że grę tą można zmodować na tysiące sposobów. Każdy ma z nas inny gust i każdy z nas, jeżeli już będzie chciał tą grę modyfikować, a wręcz ona się o to prosi, bo niemalże do tego została stworzona, no to każdy to zrobi według swojego gustu. Jednak zdecydowałem się pokazać Wam jeden mod bardzo wyjątkowy, który warty jest pokazania i tej całej prezentacji, całego tego zachodu. Być może Wam się spodoba, jeżeli nie, no to trudno, a jeżeli tak, no to link jest w opisie tego filmu. Wystarczy tylko kliknąć i pobrać i zainstalować poprzez menadżera modów ze strony Nexus, albo po prostu pobrać indywidualnie spakowany i zainstalować sobie w swoim zakresie. Specjalnie przebyłem ten kawałek tutaj z Rzecznej Puszczy z buta, aby Wam pokazać, gdzie mniej więcej ten domek się znajduje, bo oczywiście jest tutaj mowa o domku gracza. Miałem już wiele modów na domek gracza, jednak żaden z nich nie satysfakcjonował mnie tak jak ten. Każdy z nich zawierał jakieś błędy. Ten domek testowałem już jakiś czas. Znalazłem go jakiś tydzień czy półtora tygodnia temu i testowałem go, czy nie ma w nim błędów. Nie dość, że nie ma w nim błędów, to wprowadza w świat gry kilka nowych gadżetów, jak na przykład te pochodnie, które widać, że się palą. Wprowadza świat Skyrim to, że pochodnie palą się tylko i wyłącznie w nocy, natomiast w dzień one wygasają i nie świecą przez cały dzień. Pochodnie tak działają zarówno jak i w modyfikacji do tego domku, tak i w całym świecie Skyrim. Jednak jeżeli nie użyjemy modu, nie będziemy mieli tego efektu. A więc to już pierwsza wielka zaleta, którą wprowadza ta modyfikacja w grę. Oto cały teren tego kompleksu. Na dole jest jadalnia, tutaj jakieś patio czy coś w tym stylu, jakaś weranda. Widoki przepiękne na wodospady. Ja tutaj wyłączyłem, właśnie na te wodospady wyłączyłem tutaj dźwięk gry, aby było lepiej mnie słychać. Na próbce wyszło, że woda wodospadu mnie zakłóca, dlatego to wyłączyłem. Mam nadzieję, że nie odebrało to klimatu gry.
Przed głównym wejściem znajduje się skrzynia z zamkiem mistrza, którą to trzeba otworzyć, aby zdobyć klucz do tej posiadłości. Jeżeli zdobędziemy już klucz, wchodzimy do środka. Na pierwszy rzut oka piękny kominek i część jadalna całej tej posesji. Jest to coś w rodzaju kuchni. Wygląda to dość wszystko bardzo ładnie. Nie ma tutaj takiego przesadyzmu jak w niektórych modach, że po prostu są to wille nie wiadomo jakie i psuje to cały charakter gry. Tutaj mamy zachowany klimat samej gry Skyrim. Wszystko jest zachowane właśnie w takiej harmonii z całą grą. Poniżej część piwniczna. I chciałbym, żebyście teraz zwrócili uwagę na tą część i zapamiętali dobrze to pomieszczenie pod drabinką. W tej chwili jest to zbrojownia, czyli mamy 4 manekiny, na którym możemy dawać nasze zbroje, 4 kofry oraz 2 stojaki na broń. W dalszej części, czyli za tą ścianką, a tutaj również zapamiętajcie sobie te miejsce, mamy donicę, jakiś świecznik, nic szczególnego, co mogłoby być funkcjonalnego. Tak samo tutaj na tej ścianie widać, że mamy jakieś pierdoły, jakieś szafy na książki, kofry, beczki, czyli również nic użytecznego. W dalszej części mamy wszystko, co jest nam potrzebne do craftingu, do tworzenia swoich zbroi lub broni. W dalszej części, gdy wejdziecie tutaj pierwszy raz, to pomieszczenie będzie zamknięte. Da się je bez żadnego problemu je otworzyć. Mamy coś w stylu biblioteczki, czyli możemy tutaj sobie umieścić cały nasz księgozbiór i za każdym razem do niego powracać, gdy będziemy potrzebować wrócić do jakiejś historii książki. Mamy magiczny katalizator, także mamy również stół do alchemii, także wszystko jest co potrzeba. Tutaj jest pokój dla naszych towarzyszy, jeżeli takich w grze posiadamy. Dwa osobne łóżka, stół jadalny, wszystko to, co jest potrzebne. Powyżej jest pokój dla naszego bohatera. Tutaj taka mała ciekawostka, jeżeli nasza postać jest żonata lub mężata, wszystko jedno, to nasza druga połówka przychodzi do tego łóżka się po prostu kłaść spać. Mamy tutaj do dyspozycji skrzynie, szafy, mamy również do dyspozycji safe, szafkę nocną oraz szkatułę. Czyli wszystko to, co jest potrzebne nam pod ręką, gdy wstajemy z łóżka. Nawet w życiu osobistym.
Jest to najciekawsza modyfikacja domku gracza, jaką było mi się spotkać, a naprawdę testowałem już tego bardzo wiele. Każdy z nich, jak już wcześniej wspominałem, zawierał jakiś błąd, albo domki znikały, albo znikały części, rzeczy, które się po prostu wkładało w nich do kufra. No, różne były po prostu pierdoły przygody z tymi modyfikacjami. Jednak ten wydaje się być doprowadzony wręcz do perfekcji. Tutaj na przykład kolejna atrakcja tej całej modyfikacji. Mamy basen, gdzie nasz główny bohater może się wykąpać. Jak widzicie, jest teraz uzbrojony. W momencie, gdy wchodzimy i usiadamy na ławce w bali z wodą, nasza postać automatycznie się rozbiera. Wszystkie nasze rzeczy, zbroja, broń wraca automatycznie do ekwipunku, nawet wtedy, gdy mamy ekwipunek w menu ulubionych. Jedna z kolejnych atrakcji. Zauważcie, że pochodnie tutaj już były zgaszone. Nastał dzień, pochodnie zgasły. I tak się dzieje w całym świecie Skyrim. Oczywiście po wgraniu tej modyfikacji. Tutaj mamy saunę. Och, jakżeż urocze miejsce. I ile ja bym dał, żeby mieć taką saunę w realu. Piękne klimatyczne pomieszczenie, gdzie no wręcz idzie się zasiadywać, czytać książki, które mamy dostępne w grze. Mamy tutaj ławeczkę, na której można usiąść i tutaj ta sama zasada, co w bali do kąpieli. Nasza postać automatycznie się rozbiera. Wszystkie części z ekwipunku wracają na swoje miejsce. Tam widać w tle kapliczkę. Wszystkie kapliczki są umieszczone na terenie całej posiadłości. Nie burzy to po prostu klimatu gry. Niektóre modyfikacje mają takie, że wszystkie kapliczki, wszystkie, nie wiem, trofea, wszystko jest na jednej ścianie, wszystko jest po prostu, wygląda jak jedna wielka burżuazja. Tutaj wszystko jest ładnie stonowane. Nie ma takiego przepychu, że jedno wszystko jest na drugim. I wygląda dość skromnie, chociaż mamy wszystko to, co jest potrzebne nam do szybkiej jakiejś, nie wiem, do szybkiego rozwoju postaci. Tutaj mamy kolejne patio, gdzie można po prostu zjeść sobie, że tak powiem, śniadanko z naszymi towarzyszami. Tam był piękny stołeczek, z którego mamy piękny widok na białą grań i wodospad u stóp. Wchodzimy z powrotem do naszego domku. Widzicie, jak wygląda część piwniczna. I teraz pokażę coś, co na pewno Was bardzo mile zaskoczy i być może zadecyduje o tym, że zapragniecie mieć tą modyfikację.
Domek ten jest konfiguralny. Możemy sobie go skonfigurować według swojego gustu. Autor tej modyfikacji, żeby trafić w każdy gust, dał nam opcję do samodzielnej modyfikacji tego domku. Tuż nad skrzynią, na półce, w okładce z logo cesarstwa, mamy instrukcję. Jest niestety ona w języku angielskim, jednak nie jest ona trudna i da się ją bardzo szybko przetłumaczyć, a już na pewno da się z niej coś zrozumieć. Chodzi o to, że część piwniczą możemy przerabiać sobie według swojego gustu. Pomieszczenie pod drabinką w tej prezentacji, którą Wam teraz pokazywałem wcześniej, były manekiny, czyli była zbrojownia. Mogę ją przerobić na biuro. Tak samo druga część piwniczna, gdzie znajdowały się szafeczka na książki, beczki, czyli nic pożytecznego. Można tą całą część przerobić na zbrojownię. Czyli według naszego gustu możemy sobie przerobić na część piwniczą tego domu, możemy sobie przerobić na taką, która według naszym zdaniem jest dla nas bardziej funkcjonalna. Czyli jeżeli mamy dużo trofea, jeżeli mamy dużo rzeczy takich do przechowywania jak ja, no to po prostu możemy sobie przerobić, powiększyć zbrojownię, rozszerzyć biuro, możemy sobie całą dolną część piwniczą przerobić na zbrojownię, albo możemy sobie całą część piwniczą przerobić na biuro. To już jak co komu się podoba. Pamiętacie to pomieszczenie pod schodami? Zwracałem Wam na to szczególną uwagę. Tutaj stały 4 manekiny. Teraz mamy piękne biurko z szafkami na dokumenty. Nie zmieniły się 4 kofry, które stoją po lewej i prawej stronie razem ze stojakami. A tutaj, gdzie stał kwietnik i świecznik, mamy 2 manekiny. Na ścianie, gdzie mieliśmy bezużyteczne beczki, mamy teraz 4 dodatkowe manekiny. Jeżeli zrezygnujemy z biura, mamy 10 manekinów, na które możemy po prostu powiesić swoje trofea, ubrania itp. itd. Co tutaj jeszcze takiego fajnego ta modyfikacja wnosi w świat gry? Może ubierę najpierw tego manekina, o może tutaj jakiś zbiór mitycznego brzasku. Proszę bardzo. Ja jeszcze jakieś buty, tak jest. A więc dałem jedną z szat z mojego ekwipunku na manekina i tutaj taka fajna ciekawostka, że możemy zmieniać pozycję tego manekina. W zależności od tego, w co go ubierzemy, jaki styl nam pasuje, tak możemy zmienić ustawienie tego manekina. I od tej chwili po wgraniu tej modyfikacji wszystkie manekiny, które występują w grze, są w taki sposób konfiguralne.
Na pewno jest to niesamowity gadżet i robi to naszą zbrojownię na swój taki sposób indywidualny. Do każdej zbroi i do każdego ekwipunku, który tutaj sobie załadujemy, możemy po prostu według klimatu do tej zbroi możemy ustawić sobie odpowiednią pozę. Tutaj jest coś ciekawego. Możemy ubierać następnego manekina, może w tym razem w ubiór gildii złodziei, a czemu nie? Tak. W momencie, kiedy ubieramy pancerz na korpus, manekinowi znika gdzieś tam w tle, ale to nie przejmujcie się, bo to po prostu to jest nic. Zmień pozycję. I teraz jeszcze tutaj warto zaznaczyć, że w zależności od tego, jaką dam pozycję, a w późniejszym etapie wejdę w interakcję z tym manekinem, ten manekin wykona jeszcze jakiś ruch, ale w temacie właśnie tej pozycji, w której się znajduje. O, i tak oto można skonfigurować całą swoją zbrojownię na swój sposób, po prostu tak jak nam się podoba, według gustu. I to jest bardzo fajna, bardzo fajna funkcja, coś co nie da Wam żadna modyfikacja. Ale to jeszcze nie wszystko, co modyfikacja tego domku potrafi. W sieni znajdziemy dziwny wichajster. Do czego on służy? Ten wichajster to nic innego jak załączenie i wyłączenie autosortowania. Już Wam tłumaczę, o co tutaj chodzi. Ja sobie może wybiorę autosortowanie książek. Tak, jest włączone. Po czym poinformowała nas gra w górnym lewym ekranie. I teraz może pokażę Wam w ekwipunku, ile mam książek swoich. Proszę bardzo. To są wszystkie moje książki, ze względu na to, że przeprowadzam się z domku w Białej Grani, gdzie zawsze była moja główna siedziba. Przeprowadzam się do tego i trochę tych książek mi się tutaj uzbierało. A więc tak wygląda mój ekwipunek. No i teraz co? Podchodzę do szafy. Włączam, wchodzę w interakcję z szafą i po prostu naciskam książki, że automatycznie, gdy za każdym razem otworzę tą szafę, mają mi się tam same przerzucać wszystkie książki z mojego głównego ekwipunku, z ekwipunku postaci. Jest to rzecz na tyle fajna, że nie musimy już za każdym razem pojedynczo wrzucać z ekwipunku każdą jedną książkę na miejsce jej przeznaczone. To samo możemy zrobić z różnymi rzeczami, ale o tym za chwilkę. W następnej szafie możemy sobie, co tutaj na przykład jeszcze mam, żeby Wam pokazać. A z ekwipunku zniknęły mi wszystkie książki.
Proszę bardzo, one teraz są już w szafie. W tej szafie na przykład dam sobie, że umieszczę wszystkie zwoje. Proszę bardzo, wszystkie zwoje. Automatycznie przeskoczyły one do szafy. Jeżeli będę chciał zmienić te ustawienia, wystarczy tylko zresetować dany wichajster, daną opcję i można na nowo ustawić, co ma być sortowane do danej skrzyni. Na przykład lub szafy. Tutaj teraz ustawiłem sortowanie automatyczne wszystkich surowców. Możemy wyodrębnić lub zaznaczyć wszystkie. I w tym momencie wszystkie surowce, które były w moim ekwipunku, wszelakie sztabki różnych surowców lub rudy, automatycznie przeskoczyły do skrzyni. Niesamowicie fajny bajer, który umila nam czas spędzany w grze. Oszczędza go, nie musimy po prostu bawić się w sposób dziesiątek rzeczy w naszym ekwipunku. Wystarczy tylko kliknąć na skrzynię i wszystko nam tam wskakuje automatycznie. Także oszczędza nam to czas. Możemy w ten sposób nastawić również szkatuły, safe, czy mają tam wskakiwać automatycznie jakieś nasze diamenciki lub inne trofea. Także naprawdę bardzo fajny bajer i autor tej modyfikacji nie zrobił niczego w kierunku, aby po prostu ten domek, żeby gdzieś tutaj popełnić błąd. 100% satysfakcji. Ja Wam ten mod polecam z czystym sumieniem, mam go sprawdzony. Także wiem, że nic Wam tutaj z ekwipunku nie zniknie, co zostawicie w domku. Wszystko będzie tutaj w bezpiecznym stanie zachowane. Jednak muszę Was ostrzec przed jedną rzeczą. Jeżeli zdecydujecie się na... Zanim zostawicie ekwipunek na manekinach lub w biurze części piwnicznej, musicie dobrze sobie przemyśleć, jak ma ono wyglądać. Gdy przerzucicie na przykład książki do biura lub ustawicie swoje zbroje na manekinach, podejdziecie potem do książki, bo coś Wam się odwidziało i zmienicie ustawienie, wyposażenie tej piwnicy, stracicie z niej ekwipunek. Autor tego moda wyraźnie po prostu daje nam do zrozumienia, że nie wszystko da się zrobić, nie wszystko jest wykonalne. Niektóre części po prostu znajdziemy na podłodze, ale niektóre z nich znikną. Także zanim wyładujecie swój ekwipunek, czy do biura, czy na manekiny, przemyślcie sobie, jak ma wyglądać wasza część piwniczna, aby po prostu nie stracić czegoś. Także ja akurat wybrałem tą konfigurację, bo tak ona jest dla mnie najbardziej funkcjonalna.
Zostawiłem sobie biuro, a już za kilka chwil pokażę Wam, jak przyrządziłem sobie, jak zorganizowałem sobie cały domek. A więc tak, jedziemy od kuchni. Tutaj nic się nie zmieniło. To jest oczywiście moja sugestia, możecie sobie konfigurować, jak chcecie. Tutaj tarcza, którą można zdobyć tylko w jednym miejscu. Zostawiłem sobie, tak jak wcześniej wspomniałem, biuro. Na tej części zostawiłem sobie wszystkie kostury. Ze względu na to, że jestem typowym nordem w grze, walczę głównie stalą, nie uznaję magii. Rzadko kiedy gram magią, więc wszystkie te magiczne bzdety trzymam sobie w kofrach. Może kiedyś się jeszcze przydadzą. Za swoimi plecami, za biurkiem trzymam wszystkie dzienniki, które gdzieś tam znalazłem. Tu mam tylko i wyłącznie dzienniki, zwłaszcza na górnych półkach te najbardziej potrzebne, czyli to, co znalazłem w ambasadzie Talmoru. Wszystko to sobie trzymam po prostu pod ręką. W szkatule mam wszystkie nagrody, liściki, które znalazłem, odebrałem. Tutaj trzymam mniej ważne lub bardziej ważne książki. Tutaj mam jakieś klucze, szpony itp. Itd. Wszystko to, co było mi potrzebne do otwarcia jakiejś. I tutaj mam nagrody oraz rzeczy, które otrzymałem od NPC-ów w ramach podziękowania. No i oczywiście jedna z najmocniejszych broni, czyli broń deadetyczna. Tutaj te dwa manekiny zaopatrzyłem sobie w zbroję, w smocze zbroje, łuskową oraz płytową. Oczywiście broń, która jest najbardziej prestiżowa i zadaje największe obrażenia w grze. Wisi sobie tutaj gdzieś na swoim miejscu. Tutaj widzimy bronie deadetyczne, czyli wszystkie te, które można zdobyć tylko i wyłącznie po wykonaniu tych misji pobocznych i nigdzie po prostu w żaden sposób nie można zdobyć tych trofea niż po wykonaniu, aniżeli po wykonaniu właśnie tych questów, które po prostu odpowiadają za to, że nagrodą za ich wykonanie są pewne zbroje, elementy uzbrojenia niedostępne nigdzie w żadnym innym questie. Ok, tak to mniej więcej u mnie wygląda. Tutaj jeszcze mam w skrzyniach broń, którą gdzieś tam po drodze jeszcze zdobyłem, która po prostu brzydko wygląda na stojakach, więc wpakowałem to wszystko do skrzyni. Tutaj jest broń, czyli tarcza i dwa miecze z mojego własnego craftingu, który mam za pomocą innych modyfikacji, zguba pokrzyw itp. itd. Wszystkie książki, które magazynuję sobie do przeczytania. Tutaj mam wszystkie książki, które dopiero będę czytał. Natomiast na półkach sortuję sobie wszystkie książki, które już przeczytałem.
Jest tego więcej niż widać na półkach. Ja głównie czytam ze strzału, z miejsca wszystkie dzienniki, które są niemal moim zdaniem najważniejsze do przeczytania. W drugiej kolejności czytam książki, aczkolwiek czytam je, nie pomijam ich. Tutaj mam jakieś składniki do wykonania różnych mikstur. Tutaj mam przepisy na wykonanie mikstur, klejnoty duszy, które są mi potrzebne do zaklinania zbroi, którą przede wszystkim biorę na sprzedaż, ponieważ jestem raczej stały w uczuciach, że tak powiem w cudzysłowie, i cały czas właściwie latam tutaj po Skyrimie w jednej zbroi, którą mam pozaklinaną. U góry w części sypialnej, oczywiście safe, jak safe to i kasa. Tutaj jest część mojego majątku, no już teraz dość pokaźna sumka. Tutaj mam jakieś diamenty, w szkatule mam inne skarby. Także tak mniej więcej to wygląda w moim wykonaniu. Tutaj też coś przechowuję, co tutaj miałem, już zapomniałem właśnie. W szafie jakieś ubrania itp. itd. Tutaj następne miecze i tarcza z mojego własnego craftingu. No i co? Ja już jestem na etapie 59. Gram tą grę już od czerwca, o przepraszam, od listopada, od 23 listopada ubiegłego roku. Także za niedługo będzie rok, jak pykam sobie w Skyrim i jeszcze ta gra mi się nie znudziła. Wszyscy, którzy siedzą w temacie, dobrze wiedzą, że jest to gra na długie, długie, długie miesiące i jeszcze nie potrafi się znudzić. Tutaj jest sauna i w saunie mam największą atrakcję mojej własnej modyfikacji urządzenia tego domu, czyli kto? Panienki rozebrane, które tutaj na mnie czekają, aby mi towarzyszyć w walkach, teraz się relaksują. Trzy panienki, które po poleceniu, żeby siadły na tej ławeczce tam, one po prostu automatycznie się rozbierają.
Czego ci potrzeba?
No dobra, dobra, żeby tutaj nikt mnie nie posądził o jakieś rozpowszechnianie pornografii w internecie czy coś w tym stylu, to ja już może kończę.
Coś jeszcze?
Mam nadzieję, że moja prezentacja Wam się podobała. Jeżeli tak, link znajdziecie w opisie pod filmem. To wszystko z mojej strony. Do zobaczenia w kolejnych moich prezentacjach.